Alinka Brzezińska, proszę pokaż się. No kurczę, dlatego, że się patrzyłem na ciebie i dlatego nie mówiłem.
Zauroczyłam.
Przepraszam. Bardzo proszę, Andrzej, parę zdań.
Proszę Państwa, no, siedząc tutaj na pewno wśród tych myśli pojawia się pytanie, skąd ten Bednarczyk weźmie na to pieniądze. No taka jest brutalna rzeczywistość. Powiem tak, ja od 22 lat zajmuję się, że tak powiem, pozyskiwaniem środków zewnętrznych, unijnych, dzisiaj już mogę powiedzieć z KPO. To są jedyne możliwe i na dziś dostępne środki, które w okresie do 2027 roku, jeżeli nie zostaną skonsumowane, nie będziemy, że tak powiem, mogli próbować nadążać za, powiedzmy, cywilizowaną Europą. Dzisiaj mówił już tutaj przede mną Irek o sporcie. To też są obszary, które mogą być współfinansowane. Ale rozwój przedsiębiorczości, infrastruktura, wszelkie działania w kierunku ochrony środowiska, ale nade wszystko transformacja energetyczna. Wiem, co mówię, dlatego że środki te, które pozostają w dyspozycji Urzędu Marszałkowskiego, czy środki z tej puli 2020-2027, w dużej mierze są, że tak powiem, przepuszczane przez palce na tak zwane projekty miękkie. Sam piszę, realizuję rokrocznie projekty wielomilionowe, które osad mają tutaj minimalny. Ale dzisiaj ja już jestem, powiedzmy, beneficjentem środków z KPO. Jestem autorem i współautorem drugiego projektu tak zwanego Branżowych Centrów Umiejętności. Nowe podmioty, które są w pełni finansowane ze środków z KPO. To jest dokładnie 26 milionów, które zostało już wprowadzone do budżetu powiatu staszowskiego, które są materializowane na terenie tego powiatu. Podkreślam to dlatego, że te środki z KPO, zarówno środki spójności, to są te środki, które głośno nazywane 600 miliardami złotych, są do skonsumowania. Do skonsumowania w sposób szybki i przede wszystkim treściwy. To, co jest zawarte w projekcie, w planie, w założeniach kandydata na burmistrza, w pełni się integruje z każdym szczeblem samorządu. Samorząd gminny, samorząd powiatowy, samorząd wojewódzki, a nade wszystko urząd wojewódzki, czyli osoba wojewody, tego przedstawiciela administracji centralnej. To są środki, które będą spływały na nas, że tak powiem, z centrali, z Warszawy. I to, jak ułoży się współpraca na poziomie gminnym, powiatowym, wojewódzkim, to będzie nasze 5 minut. Ja mówię wprost na tych spotkaniach, na których bywam z kandydatem, że jak nie dziś, to kiedy? To jest kluczowa informacja, która ten nasz Mały region świętokrzyski, który jest, że tak powiem, często traktowany jako taki poboczny. Nigdy nie mieliśmy szczęścia do wielkich trafionych inwestycji. Ale dzisiaj, powiedzmy wprost, sprawdzam, wykorzystajmy wojewodę, łapiąc go, mówiąc kolokwialnie, za słowo. Deklaruje się na każdym spotkaniu, że jest tutaj związany rodzinnie z tą naszą małą ojczyzną i skorzystajmy z tego układu, który się w tym momencie, przepraszam, bo może to być źle zrozumiany układ, z tej sytuacji, z tej konfiguracji, która jest na poziomie wojewódzkim, centralnym i na tym budujmy naszą przyszłość. Powiat staszowski jest w sytuacji wyjątkowej. Dwa duże zakłady, Grupa Azoty, czyli kopalnia siarki w Grzybowie, elektrownia Połaniec, to są te filary. Ale już też nie jest tajemnicą, że sytuacja, powiedzmy, geopolityczna w Europie spowodowała, że zmieniły się strategie wojskowe. Kiedyś ten projekt tej obrony wzdłuż Wisły, mówię o obronie militarnej, był wyśmiewany. Dzisiaj głośno się o tym mówi, że ta linia Wisły będzie tą linią obrony. I też nie jest już to w żaden sposób źle uznawane. Powiat staszowski ma też szansę na to, żeby na jego terenie została zlokalizowana brygada 8. Dywizji Wojsk Zmechanizowanych. Mamy ku temu bardzo istotne i ważne powody. Po pierwsze, potężny zakład energetyczny, czyli podsystem wytwórczy. Mamy potężną stację dystrybucyjną, czyli stację rozdzielczą PSE przy elektrowni w Połańcu. Mamy most na Wiśle i mamy zakłady chemiczne. Przypominam, że Grupa Azoty wchodziła do tej puli spółek o znaczącym znaczeniu, o strategicznym znaczeniu dla gospodarki, więc te czynniki pozwalają nam, że tak powiem, ubiegać się, zabiegać o to, żeby taka brygada została tutaj zlokalizowana. Już zostały poczynione pewne kroki, a chociażby wykorzystanie tych terenów, które są we władaniu czy w zarządzie starostwa powiatowego, a są gruntami Skarbu Państwa, dają tutaj bardzo, powiedzmy, takie owocne oczekiwania, które moglibyśmy zmaterializować. To jest grupa ludzi, która by, powiedzmy, zasiliła. Mówię to z perspektywy nauczycielskiej, że demografia wykańcza nawet tą oświatę, która jest dużą częścią budżetu gminy, budżetu powiatu, To są kwoty 40-35% całego budżetu rocznego samorządu. Więc jeżeli ta oświata będzie nam, że tak powiem kolokwialnie, ubożała, mam tu na uwadze dzieci, to stracimy na tym wszyscy. Takie działania prowadzone w tym kierunku będą na pewno przyczyniały się do tego, żeby ta demografia się poprawiała. Ktoś się śmieje, demografia. Co ma demografia do budżetu? No niestety albo stety. To jest klucz do tego, żeby się takie samorządy jak Gmina Staszów, powiat staszowski, województwo świętokrzyskie rozwijały. Więc to jest jakby dowód na to, że jesteśmy w stanie zabezpieczyć, zagospodarować te środki, które będą, że tak powiem, na wyciągnięcie ręki. Dziękuję bardzo.
Uzupełnić tylko. Szanowni Państwo, ja uzupełnię powiedzi Andrzeja, bo to jest akurat, ja się zajmuję tą ósmą dywizją.
Bardzo proszę, pan wojewoda.
To jest w samych Kielcach na Bukówce będzie około 1000 osób, a w całym naszym regionie głównie, bo tutaj wchodzi Szydłowiec też, to będzie od 8 do 10 tysięcy żołnierzy samych, ale to będzie wojsko zawodowe, czyli to będą całe rodziny. W naszym rejonie tutaj dużo będziemy mieć, jeszcze ile to nie potrafię Państwu odpowiedzieć, ale tych lokalizacji kilka będzie. Także to po prostu dla nas, jak Andrzej mówi, to jest taki rozwój demograficzny, to jest nie tutaj.
Dziękuję bardzo panu wojewodzie za uzupełnienie. Szanowni Państwo, to co powiedział kolega Andrzej, święte słowa. Jeżeli nie wykorzystamy teraz, to kiedy? Jeżeli nie teraz, to kiedy? Jeszcze raz zadaję to pytanie. Jest szansa dla nas wszystkich. Dla nas wszystkich. Nie dla tych, co będą, tylko dla nas wszystkich. Czy Państwo zdawali sobie sprawę? Świadom tych słów, dlatego po rozmowach z tymi właśnie panami, z którymi tu rozmawiamy, mają decyzje takie są. Jeżeli Państwo weźmiecie odpowiedzialność za gminę, tak jak my chcemy wziąć, pozyskać środki i pewne zagadnienia, że tak powiem, ruszyć, które zdajemy sobie sprawę, że są trudne, ale niemożliwe do realizacji, są możliwe do realizacji przy tej determinacji naszych ludzi, bo bez nich nic nie ma. Jak Państwo doskonale wiecie, większość projektów, które były pisane, zazwyczaj brakowało jednego punkciku. A w tym momencie powiem tak, nie będzie brakowało, bo ten punkcik będzie skasany u góry. I chcemy też, że tak powiem, wnioski, które będziemy składać, żeby miało te wszystkie punkty, które należy mieć. Zdaję sobie sprawę, że nie jest to łatwe, ale z drugiej strony jedyna szansa na pozyskanie środków przez najbliższe 3 lata, że tak powiem. Wykorzystamy, okej, nie.
Zobaczymy. Próbujemy. I dlatego zachęcam Państwa o oddanie głosów na tych ludzi, których przedstawiłem. Jest to naprawdę grupa ludzi odpowiedzialnych, świadomych pewnych decyzji. Te osoby, które startują u nas, naprawdę z odwagą podeszli do sprawy, świadom tego, że mogą coś dla tego środowiska zrobić, pozyskać i dalej w tym funkcjonować, aby zaspokoić wszelkie potrzeby, nie tylko mieszkańców miasta, ale i wioski. Zdajemy sobie z tego sprawę. Jesteśmy największą gminą w powiecie staszowskim. I dlatego szansa jest przed nami. Wykorzystamy, to zależy tylko i wyłącznie nie ode mnie, tylko od Państwa. To Państwo decydujecie 8, kto będzie gospodarzem naszego 7, przepraszam.
Siódmego.
A nie, no 8 będzie decyzja, a 7 będzie głosowanie. 8 będzie dobrze, dobrze.
No wyniki pierwsze, no to
Ja ze swej strony tyle, jeżeli są pytania do mnie czy do wojewody, to bardzo proszę.